W piątek odbył się jubileusz 70-lecia istnienia Domu Pomocy Społecznej w Biskupicach. Wydarzenie rozpoczęła polwa msza święta na terenie placówki przeprowadzona przez księdza Przemysława Szczepaniaka. Podczas uroczystości została odsłonięta i poświęcona tablica pamiątkowa, która upamiętniała przekazanie w darze pałacu dla Domu Pomocy Społecznej w Biskupicach przez spadkobierczynię ostatniego właściciela pałacu. Następnie wypowiedział się dyrektor placówki Sławomir Janiak, który przybliżył m.in. rys historyczny tego miejsca.
Szanowni Państwo, pozwolicie, że za pośrednictwem mediów podziękuję panu dyrektorowi Sławomirowi Janiakowi oraz bardzo ważnej osobie w całym procesie przejmowania tego majątku, naszej pani mecenas, która fachową radą wsparła i doprowadziła tę sprawę do końca i dzięki Państwa staraniom mieszkańcy spokojnie mogą mieszkać w tak pięknym otoczeniu i nie ma niebezpieczeństwa, że coś złego się wydarzy. Więc to bardzo miłe, że na 70-lecie istnienia domu właśnie taki akcent.
No to jest miło, że pani Roberta jeszcze przed śmiercią szczęśliwie przekazała nam ten swój majątek, który udało jej się odzyskać. No a my możemy spokojnie tutaj dalej egzystować i pracować i również wspierać naszych mieszkańców, bo im pomoc jest jak najbardziej potrzebna dla lokalnej społeczności również, bo coraz więcej tego typu osób w naszym środowisku pojawia się i musimy jakoś tutaj organizować im tego typu miejsca, żeby po prostu mogli sobie gdzieś spokojnie dochodzić do zdrowia i przebywać. Ogromne to są oczywiście emocje, to jest obecnie najstarszy dom w powiecie sieradzkim, z wielkimi tradycjami, więc miło, że nam się udało dotrzeć do tego pięknego jubileuszu, że żeśmy dotarli i zorganizowali dzisiejszą imprezę, bo to fajnie tak z tego typu okolicznościach się spotkać i poświętować.
Panie dyrektorze, w imieniu Domu Pomocy Społecznej w Sieradzu z filią w Rozdziałach pragniemy z okazji jubileuszu 70-lecia istnienia Domu Pomocy Społecznej w Biskupicach złożyć wyrazy uznania za wkład i trud włożony w działalność placówki i tworzenie jej wspaniałej tradycji.
Tuż po nim głos zabrali zaproszeni goście.
Panie dyrektorze, jako jednostka bratnia z naszego tutaj województwa, Dom Pomocy Społecznej w Chruścinie, chciał bardzo serdecznie na ręce pana dyrektora złożyć gratulacje, ale przede wszystkim myślę, że dla pracowników.
Panie dyrektorze, drodzy pracownicy, szanowni mieszkańcy, w imieniu Zarządu Powiatu Sieradzkiego, pana starosty, moim kolegów, składam serdeczne życzenia wszelkiej pomyślności dla mieszkańców zdrowia, dla państwa również oraz dostatku i wszystkiego co najlepsze.
Szanowni Państwo, zaproszeni goście, Panie Dyrektorze, z okazji 70-lecia Domu Pomocy Społecznej w Biskupicach w imieniu samorządu gminy Sieradz chciałbym pogratulować Panu Dyrektorowi za kierowanie tą placówką, za dbanie o tą placówkę, że jest zadbana Dobrze służy pensjonariuszom. Chciałbym również podziękować wszystkim pracownikom, którzy pracowali, są na emeryturze, bo tutaj w tej pracy serce wkładali, służyli wszystkim pensjonariuszom i wszystkim chcę serdecznie podziękować.
Słodkim zwieńczeniem był uroczysty tort.